Rozdział 22. Radość jednak z posiadania tygrysa nie była długotrwałą. Już następnego dnia wilk dowiedział się w ogrodzie, że kotek był własnością ogrodnika, który go też wszędzie szukał. Trzeba więc było oddać kotka ku wielkiemu żalowi obu chłopców. A widzisz, on miał słuszność, że wskazywał na trawnik. Przecież tam ogrodnik nie mieszka, ale na trawniku dużo przebywa. Trzeba wynaleźć innego. W ogóle jeżeli mamy założyć zwierzyniec, to musimy się jak najszybciej starać o zwierzęta. Michaś i Tadzio bowiem rozmówili się co do przyszłości i postanowili, że wspólnie założą sobie zwierzyniec, a przynajmniej sklep ze zwierzętami. Jeszcze za wcześnie, zanim dorośniemy, zwierzęta się zestarzeją. Ale nauczymy się z nimi obchodzić. Tak, to prawda. Tadzio nie myślał jednak długo o kotku, bo był zajęty przyjazdem rodziców. Ostatni dzień pobytu u wuja Jerzego spędził nad wyraz przykładnie. Nic jakoś nie wydarzyło się tego dnia i nawet panna Anna wybaczyła mu wszystkie przewinienia. Tym łatwiej było jej przebaczyć, gdyż wiedziała, że już następnego dnia Tadzio wraca do mieszkania rodziców. Tadzio zaś żegnając się obiecywał częste wizyty i zapraszał pannę Annę do siebie. Nazajutrz od wczesnego rana był w radosnym oczekiwaniu. Wydawało mu się, że spóźnią się na pociąg, że zegar się spóźnia i uspokoił się dopiero na dworcu, gdy okazało się, że przybył wraz z wujem Jerzym o całe pół godziny za wcześnie. Teraz jednak zaczął przypuszczać, że pociąg się spóźni albo może już przyjechał wcześniej. Wuj Jerzy uspokoił go dopiero, zwracając jego uwagę na nowy dworzec i na niedawno przeprowadzony tunel. Pociąg przyjechał punktualnie i Tadzio z daleka już ujrzał twarze rodziców stojących przy oknie. Zapanowało zamieszanie i radość przywitania. Potem pojechali wszyscy do domu i dopiero tam mamusia, wyjmując z walizy prezent dla Tadzia, prawdziwy aparat fotograficzny, zapytała: a czy byłeś grzeczny, Tadziu? Tak, mamusiu, tylko… odpowiedział z pewnym wahaniem Tadzio. Tak tylko? Nie zawsze, bo mi nie zawsze się udawało, ale to nie była moja wina, bo... To może wuj Jerzy nam opowie, jak to było. Tadzio spojrzał z pewnym niepokojem na wuja. Teraz mignęły mu przed oczyma kataryniarz, papuga, zabawa w Indian, walka z Jankiem, nieporządki. Wuj Jerzy jednak mrugnął porozumiewawczo. Więc jak, Jurku?
Rozmaicie bywało, odpowiedział wuj Jerzy. Było bardzo dobrze wtedy, gdy Tadzio zwyciężał na łódce zwycięstwo. Cóż to za łódka? To on ci sam już opowie. Tymczasem mamusia podała Tadziowi aparat, a wuj Jerzy mówił w dalszym ciągu. Było dobrze, gdy podarował Heli piłkę, było trochę gorzej, gdy chciał spełnić dobre uczynki, ale najważniejsze, że Tadzio oswoił wilka. Jakiego wilka? Takiego chłopca, o którym wszyscy myśleli, że jest bardzo zły, a który okazał się tylko chętnym do figli i bójki i z którym w przyszłości Tadzio zamierza otworzyć zwierzyniec. Musisz mi to wszystko opowiedzieć, powiedziała mamusia, a tatuś uśmiechnął się do wuja Jerzego. Więc byłeś z niego zadowolony? Wuj chrząknął znacząco. <laughs> No jak kiedy. W każdym razie Tadzio jest na drodze poprawy, bo mi ją solennie obiecał, a jeżeli nawet nie zawsze wszystko było tak jak trzeba, to jednak... To nie była moja wina, zakończył Tadzio, przytulając się do rodziców. Koniec.